Witajcie moi kochani, na pewno każdy się interesuje, co w tym roku przyniesie nam los, więc ja właśnie odczytam Wam przepowiednię króciutką dla świata i dla całego, dla całej teraz sytuacji, która jest na świecie. Więc zaczynam. Zobaczę, co moje karty tarota widzą, jeśli chodzi o przepowiednie. Jeśli chodzi o początek roku, to co ja widzę dla świata? Na pewno wiele rzeczy się zakończy. Zakończy, na pewno o czymś myślimy, czegoś chcemy, ale tak nie będzie. Ale przed nami jest koło fortuny, przed światem, przed ludźmi jest koło fortuny i na pewno możemy pokonać wszelkie problemy. Teraz jest czas właśnie dla rządów o to, żeby się dogadać, żeby po prostu pójść na ustępstwa, żeby, żeby po prostu pójść na kompromisy. I przed nami, przed światem otwierają się nowe możliwości. I tak się stanie, że właśnie problemy będą pokonane, będzie taka transformacja, przemiana. I to może się wydarzyć tak miesiąc, kwiecień, maj, będzie taka transformacja, przemiana i w końcu się zacznie układać. Też widzę, że wiele właśnie tam krajów świata wschodu, gdzie trwają właśnie konflikty, nieporozumienia, też widzę, że tam jakby to wszystko będzie załagodzone i będą dokonywać wyborów. Koniec roku przyniesie nam dużo ulgi, dużo pomyślności i zadowolenia. Jako takiej wojny to ja czegoś takiego na ten czas nie widzę. Bardziej, bardziej wiadomo, że gdzieś, gdzieś tu słyszymy, że coś się wydarza, czy tu, ale jakiejś takiej wojny światowej ja nie widzę w tym roku. Teraz zobaczymy sprawy Polski. Teraz zobaczymy właśnie sprawy Polski, co dla Polski.
Co dla Polski? No ja uważam, jeśli chodzi o, o Polskę, to na pewno do dwóch miesięcy yy, dogadają się, do, będzie dogadanie z rządem, osoby, które, które właśnie uczestniczą w tym, żeby, żeby była ta poprawa w sytuacji naszego kraju. Przed nami jest nowy początek, będzie duża, będzie duża, będą dużo pertraktować, ale dogadają się i będą pozytywne przemiany i tak naprawdę ludzie wywalczą to, co będą chcieli. Jeśli chodzi o Ukrainę, no jeśli chodzi o Ukrainę, to po prostu wiele, wiele polityków świata jest zainteresowane, żeby tam było to, co jest, żeby była ta wojna, bo niestety mają z tego korzyść. I tak naprawdę nie chcą, żeby to się zakończyło. Nie chcą w żaden sposób pomóc tym ludziom, żeby był koniec tej całej sytuacji, która jest. Oni naprawdę będą przechodzić jeszcze wiele, przyk- wiele przykrości. Widzę tam wiele łez, wiele, wiele problemów, ale tak jak ja powiedziałam, że wiele, wiele y, państw świata są zainteresowani, zainteresowane w tym, żeby to tam się toczyło tak, jak jest. Uważam, że jakaś osoba bardzo wpływowa, i to jest mężczyzna, zaprowadzi w końcu porządek, że to zakończy się, że ta cała sytuacja, ta cała wojna na Ukrainie się zakończy. Teraz zobaczę, do jakiego czasu ta sytuacja się zakończy. No, mi się wydaje, że to nawet jeszcze może potrwać ta cała sytuacja nawet do czterech lat. Także ludzie będą zmęczeni, wykończeni.
Czego życzę Ukrainie, że na, żeby naprawdę to jak najszybciej się zakończyło. Ale no niestety muszą w końcu nie dopuszczać y, do swoich właśnie rządów y, trzecich, trzecich osób. W ten czas mogłoby się to wszystko skończyć i na pewno powinni posłuchać jakiegoś wpływowego polityka, mężczyzny, to w ten czas zakończy się to wszystko. To by było na tyle, co widzę dla świata na ten rok. Dziękuję za uwagę.